Widzowie, dzisiaj jest znowu z nami Dominik. Cześć. Dzisiaj jest trzeci odcinek z Brawl Starsa. I Dominik, i Dominik
Drugi zewnętrzny.
i z Dominikiem.
Hmm. Znaczy, o boko ci wtedy było pytałem. Kurde.
Odpisz to.
Co mam napisać? No nie wiem. Hmm. Cześć widzowie, y, wiem, że się nie odzywam. Kurde, jaką tu postać wybrać? O, Penny. Penny jest najfajniejsza. Marcel! Hmm. On tam zajęty jest. Cześć, ja wygrałem już, już dwie osoby. Zabiłem. Będzie tu bomba. Pyk, dobrze. Hmm, gdzie są tu ludziska? Nie zacznij się. Proszę, Marcel.
Dominik, bardzo dobrze ci poszło. I
Dobra.
dobra, mamy klub. Jakiś odblokowaliśmy.
No. Tam jest.
No widzę. Pyk, pyk, pyk.
No masz. To jest fajne.
No.
Dawaj to. To jest fajne.
Dobra.
Y, dobra.
Kim chcesz zagrać?
Dobra, widzowie, już gramy.
Kim chcesz zagrać?
Łowcy. Ym, mam dalej na nicie.
Nie.
Chyba nie.
Prawie skończyłem już.
O, mamy na bólu.
Ula.
Bólu.
Ul jest spoko.
Ból spoko, ból spoko akurat. Dobra. To gramy. Widzowie, dajcie łapkę w górę. Dobra, jedziemy.
No tam jest.
Muszę go zabić. Ha.
Musisz każdych sześć razy zabić. Byle kogo.
O kurde.
Tu jest krzaka! Ból.
Szybko. O, o.
Hmm?
Nie. Tylko. Tylko. Nie. To. No nie. A.
Hmm. Każdy wygrał. To jest widzowie zagram. Jak tam u ciebie albo u kogoś? Proszę.
To źle.
Strzelaj go.
Dajcie łapkę w górę na pocieszenie. Niestety nie potrafię zrobić.
Dzięki.
Dobra, masz.
Dziękuję. Ja to ci wygram, dobra?
Dobra.
Hmm. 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 Jest trzysta sześć. Tutaj. Hmm, tak. Dostał, dostał. Cicho. Jest! Ale życie! No, przegrał.
Dostał gol! Żartuję. Dobra, jeszcze jeden z... K, C, K, P, P, P. Wygrałem.
Wygrałeś, Dominik, gratulacje.
Wygrałem ci to. Mówiłem ci.
To dobrze.
No, jestem dobry z Brawl Stars.
Bardzo.
No przestań robić.
Bardzo.
Dobra, przestań. Bo widzę to.
Dobra. Przepraszam, i sobie już nie będę. Um. O, za darmo.
Te. Kur...
Jest.
Bólem zagraj. A, ból twój!
Dobra.
Zmień ze skina.
O, nie! O, mogę zjeść sobie skin.
O, koronę masz.
Och, fajnie.
Ból jest.
Zaraz.
Co? Dostał. Dostał. Jest.
Jest. O nie, nie mam korony. Jakiś Ukrainiec ma koronę. Widzowie. Zaraz mnie zabiją. Łocio. No nie, mogę dwóch.
Jest, masz koronę!
Y, y. Szybciej. Dobra, jest.
Jak będzie ktoś, to wjeżdżaj go.
Hmm, hmm, hmm.
Jest tam! Tam, tam.
Gdzie?
Będzie tam. No tu. Jest.
Puu.
Bum. Ciu.
Puu. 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 Nie, pomocy! O. A nie.
Koło jeszcze Primo. To masz.
Tylko nie to. Przegram. Barley mnie zabije.
Raz, dwa.
O, o.
Nie masz korony. Musisz tamtego zabić. Nitę. Musisz. Nitę zabij. Ro...
O, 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 o.
Rosa.
Szybko. Jest.
Jest. Bijaj do niego. Mogłeś do niego bić.
Jest! Jest.
No.
To dobrze. Od razu się zmień skina.
Dobra. Zmienię sobie na taki.
<laughs> Jeszcze taki. Kurde, muszę dzisiaj odebrać to. No. Hmm. Mogę zagrać nim? Mam zagrać nim?
Tak.
Hmm.
No dobra, zagraj.
Zagram ci El Primo, bo jestem dobry. E... A, nagrywa się. Dobra. Jestem królem, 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 królem. Królem, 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 królem. Królem, królem. Wygrałem. Marcel, wygrałem. Marcel. O.
Dobra. O.
Okej. trzydzieści.
O, no jest.
dwadzieścia.
Teraz wiem, co sobie kupić.
czterdzieści jeden, czterdzieści jeden, coś jest.
Yy, to.
Ej, to. No, masz.
Ha, dzisiaj mam dwa skiny.
Dzisiaj
Złoty Barley, czyli Barley Lego.
Lego?
No tak nazywam to. Ym,
No. Ja mam do y, tego Daryla y, skina.
o.
Mój jest mega box do Daryla. Ale miałem. Mam.
To dobrze.
A ty masz?
Nie.
Czemu?
Bo
On był za darmo.
jak to za darmo?
Za darmo. Pięć dni temu. Kiedy ty zacząłeś?
Niemożliwe.
Kiedy ty zacząłeś?
Mm, no, wtedy.
Pięć dni temu?
Nie. Wczoraj.
O kurde.
O kurde. Widzowie, pomóżcie mi.
Strzelaj do niego.
Strzelaj! Strzelasz! Jest!
Wow.
Ko, ko, ko.
Tam jest.
Ko, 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 ko. O, o. Kurde.
<laughs> Ten się w górze.
O nie.
Dostali. Zginęli.
I pum. O, o.
Wow. Ale że...
O. O, o. Pyk, pyk.
Rosa! Idzie do ciebie Nita.
Szybciej!
Strzelaj do Rosy, ma koronę. A. Strzelaj.
Szybciej! Nie! Jest!
Ja nie.
Nie.
Trzecie miejsce chociaż.
O, trzecie miejsce, no. To dobrze.
Ja jestem dobry Barleyem. Hmm. Proszę wam widzowie, kogo mam? Ja mam. Ja mam. Hmm. Go mam. Go mam. Muszę ci dropnąć Rosę.
No, bo ja nie mam rosy.
Już jesteś blisko. W ogóle kogo jesteś blisko? Do Broka. No to... Ej, za niedługo możesz mnie wyprzedzić. Ej, Marcel, możesz mnie za niedługo wyprzedzić, bo jestem tutaj. A ty jesteś, no, koło mnie. Zobacz. O ile. Zobacz, Marcel. Zobacz. Ty tu jesteś, a ja tutaj.
Ło.
Uuu.
A wy tak jesteście widzowie? Ha.
Tu jestem. A Marcel już jest prawie tu.
Tak, ja jestem tutaj, a Dominik tam.
O, zaraz mnie wyprzedzi. Dobra.
<laughs> Wyprzedzać.
Hmm, pokonie. Pokazałem, jakie mam postacie. Zagrać ci bólem. Ci zagram.
Dobra.
Kim byś chciał, żebym zagrał? Barleyem?
No tak.
Dobra. To już masz wygrane. Mm. Łący, łący, brący, łący. Magip, Amilis, Borilis, Szkapapebe. Chodź tu! Kurde! Chociaż jeden raz przegrałem. Zabił mnie. Tam jest jakaś akcja. Pyk! Jest! O, koło króla jestem.
No i jak tam ci idzie?
No, nie jestem królem na razie.
Zginiesz chyba. O, nie.
No kurde.
Kurde.
Przegrałem, ale już coraz bliżej.
No. Dobra, big box.
Barleyem to nie jestem tak bardzo. W ogóle pokażę ci, jakiego mam do niego też skina. Mam...
Pokażemy wam, widzowie.
Czekaj. Tego też mam.
Aha. Ja, ja też kiedyś miałem.
Bo mam... Prawda?
Mhm. Dobra.
Ej, zbieraj się do karnetu. Popatrz, karnet gdzie jest. No. Co?
O.
<laughs>
Zawiesił śmiech. O, o. Jest.
Ja?
Ale, ale aż płaczę.
Dobra.
O.
Hmm, kogo ci... Ej, wybieramy sobie postaci może. Dobra? Ja ci wybram. Wejdę ci od razu do gry. I ty. Hmm. Kogoś ci ty. Czekaj, zobaczę. Czy masz? Uuu. Hmm. Hmm, dobra. Co tu ci wybrać za mapę? Tą mapę i...
Dobra, właśnie.
Dobra.
Zobaczymy, kim będzie.
O.
Haha.
Hmm.
Kurczaka. Czemu?
Nie, nie chciałem być Shelly.
To jesteś dobry.
Hmm. Pyk, pyk. Zaczaję się tutaj na tego Barleya. Łops. Pyk, pyk, pyk. O, o. To nara. O. O! E, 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 e. Jest. O, ale łatwo.
No, przegrałem. Ale dobrą mapę wybrałem. Mapy też mogą.
No dobra.
Możemy. Będę zabił.
Yy. Au.
Ja mam go właśnie.
Karla.
No, on jest fajny.
Y, o, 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 u, u.
A ty miałeś?
Pyk, pyk, pyk. Nara Barleju. Zdołałem go zabić. O, to już po was. Yy,
Idzie Poko do was.
O. Kurde. Ja się rozprawię z Barleyem. Albo nikt.
Jest. Strzel ultem. Jest.
Jest!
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 Jest, jest. Dobra, teraz ty wybieraj.
Dobra. Ja wybieram Dominikowi.
Ale nie mów.
To wybierzemy sobie taką. A postać sobie wybierzemy.
Je.
Wybieramy też postacie.
Wiem.
Um, postać sobie weźmiemy taką.
I T. T. T.
Dobra. Zawsze gotowe.
No. Nie mogę patrzeć jeszcze raz. Nie mogę.
Aha.
Musisz od razu do gry, jak wybierzesz.
Dobra. Hmm.
Też może być... Poczekaj. Też może być to. No właśnie to.
Hmm.
Ja jestem wszystkimi postaciami dobry.
No może to to i taka.
Wiesz, jakie jest mój nie lubię. Hmm. Uuu, teraz zabici. To też możesz. Czemu tego nie wybrałeś, Marcel? A zaś kurde.
No dobra, będę. Dawaj, dawaj. Ja będę chciał. No, no. I spróbuj, jak będzie wolne. O, o. Zabrała wam cztery ten, ale to nic. O, ale ty dobry jesteś w Brawl Starsu. Jessie się łatwo gra. I fajnie. Wow.
Podbitka. Dawaj!
Jest! Nie wierzę, wieżyczka. Ja. Big Box. I Brock.
Ej, ja ci biorę.
Dobra. Rosa!
Widzisz?
Ja, dzięki. Ro Rose.
Widzisz? Jak ja już umiem postacie. Mam tym paluszku.
Dobra, idź.
Ale ja tobie teraz.
Jak to?
No, ja tobie.
Nie!
Tak.
A, no tak, no. Ale weź takie, na którym mam zadania.
Wiem.
Bo nie będę wtedy miał postaci.
Hmm. Kogo ci tu? Dobra. Kurde. Jeszcze to trzeba ci wybrać. Jeszcze to też można zmieniać, Marcel. To też można zmieniać.
Aha.
Hmm. Mogą być nawet te zadania? Mogą?
No.
Ale można też bez. Dobra?
No dobra. Mam nadzieję, że Daryla mi wybierzesz.
Co?
Mam nadzieję, że Daryla mi wybierzesz.
Masz.
El Primo!
Ha, ha, ha.
Nie. Ale tą mapę akurat lubię. To mi dobrze wybrałeś. W sumie El Primo nie jest taki zły.
Chciałeś z kimś? Ja bardzo jestem dobry.
No wiem, w końcu to jest twoja ulubiona postać.
Hmm. Nie tak bardzo.
Yy... O, o. Jest.
To teraz chcę się ze mną zmierzyć. I tak wygram. Pyk, pyk.
Skocz na niego.
Idealnie. O. U.
Uuu.
Essa.
Teraz ty. Tyłek.
Poczekajcie, widzowie, na chwilkę. Dobra, widzowie, już jesteśmy.
Wybierz.
Zaraz wybieram Dominikowi yy, taką postać. I proszę. Ciekawe. Ha, zadyma.
Uuu, dziękuję.
To jakaś inna piłka.
<laughs> Co? S. S.
Barleyem się fajnie gra.
Co? S. Nawet nic nie, nie za.